Czy wiesz, że już od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS wprowadza zmiany, które mogą znacząco wpłynąć na Twoje życie? Co dokładnie się zmieni i dlaczego te zmiany są tak ważne? Kto będzie mógł skorzystać z nowych przepisów, a kto może poczuć się zaskoczony? Przyszłość Twoich świadczeń emerytalnych wkrótce się zmieni i to na lepsze czy gorsze? Tylko w tym wideo dowiesz się, jakie zmiany wprowadza ZUS i jak mogą one wpłynąć na Twój portfel. Czy te zmiany sprawią, że emerytura stanie się wyższa? A może będą miały wpływ na Twoje inne świadczenia, o których nie wiedziałeś? Kto ma teraz szansę na korzystniejsze warunki, a kto będzie musiał się do nich dostosować? Zastanawiasz się, jak te zmiany wpłyną na Twoje codzienne życie? Nie czekaj dłużej. Już teraz w tym wideo opowiem Ci o pięciu najważniejszych zmianach, które ZUS zapowiada wkrótce. Dla niektórych emerytów może to być szansa na lepsze życie, dla innych z kolei wyzwaniem, które będą musieli pokonać. Zastanów się, czy jesteś gotowy na te zmiany? Pamiętaj, to tylko początek. Odpowiedzi na Twoje pytania znajdziesz w kolejnych minutach tego wideo. Jeśli chcesz być na bieżąco i dowiedzieć się, jak zmiany te wpłyną na Twoje finanse, nie zapomnij o subskrypcji kanału. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić żadnych ważnych informacji. Witajcie, drodzy widzowie. Jeśli oglądacie to wideo, to znaczy, że zależy Wam na swojej przyszłości, a zwłaszcza na tym, co czeka nas wszystkich w kwestiach związanych z ZUS. To temat, który dotyczy każdego emeryta, dlatego musimy dokładnie zrozumieć, co czeka nas od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy te zmiany będą dla nas korzystne, czy wręcz odwrotnie? Muszę przyznać, że niektóre z tych zmian mogą zaskoczyć nawet tych, którzy myśleli, że znają już wszystkie zasady. Pamiętajcie, że chodzi o nasze finanse, naszą przyszłość, nasze świadczenia. I dlatego warto się tym zainteresować. Zacznijmy od tego, co się zmieni. Chciałbym Was uspokoić, wprowadzone zmiany nie mają na celu pogorszenia sytuacji emerytów, ale raczej dostosowanie przepisów do współczesnych realiów. Jakie to zmiany? Zaczniemy od tych, które mają największy wpływ na wysokość naszych świadczeń. Już od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS wprowadzi kilka istotnych modyfikacji, które mają na celu dostosowanie wysokości emerytur do inflacji, ale także do ogólnej sytuacji gospodarczej w Polsce. Wiele osób obawia się, że te zmiany mogą oznaczać obniżenie świadczeń, ale nie martwcie się, zmiany będą korzystne dla emerytów, którzy spełniają określone warunki. Jeśli więc chcecie wiedzieć, jak te zmiany mogą wpłynąć na Was, zapraszam do dalszego oglądania. Dziś opowiem Wam o tych pięciu najważniejszych zmianach, które wejdą w życie już za kilka dni, a które mogą znacząco zmienić Wasze życie na lepsze. Pierwszą istotną zmianą jest to, że ZUS zacznie dostosowywać emerytury do średniego wynagrodzenia w Polsce, co ma na celu zminimalizowanie różnicy między wynagrodzeniami pracujących a świadczeniami emerytalnymi. To oznacza, że emeryci będą mogli liczyć na bardziej stabilne świadczenia, które nie będą już tak bardzo zależne od wahań rynku pracy czy polityki rządu.
Wzrost wynagrodzeń w Polsce spowodował, że emerytury zaczęły w niektórych przypadkach pozostawać w tyle, przez co seniorzy czuli się coraz bardziej pokrzywdzeni. Dzięki tym zmianom sytuacja ta ma się poprawić. Kolejna zmiana dotyczy okresu, w którym będzie można przejść na emeryturę. Wprowadzono nowe przepisy, które umożliwiają wcześniejsze przejście na emeryturę, ale tylko w określonych sytuacjach, takich jak długoletnia praca w trudnych warunkach czy wykonywanie zawodów, które wiążą się z dużym stresem. Dla wielu osób, które przez całe życie ciężko pracowały, to prawdziwa szansa na odpoczynek. I co ważne, emeryci, którzy spełnią te warunki, nie będą musieli obawiać się o wysokość swoich świadczeń, ponieważ te również będą dostosowane do ich długoletniego stażu pracy. Zmiany te są istotne, ponieważ umożliwiają seniorom lepsze dostosowanie swojej emerytury do realiów, które nie były wcześniej uwzględniane. Wiele osób przez lata nie miało możliwości przejścia na emeryturę wcześniej, ponieważ system emerytalny nie dawał takiej opcji. Teraz będzie to możliwe, ale warto pamiętać, że trzeba spełnić określone warunki. Przed podjęciem decyzji o wcześniejszym przejściu na emeryturę, warto skonsultować się z doradcą ZUS, który pomoże w ocenie, czy spełniamy wszystkie wymagania. Trzecią zmianą, która wejdzie w życie, jest dostosowanie systemu emerytalnego do nowych technologii. ZUS zacznie korzystać z nowoczesnych rozwiązań, które mają na celu uproszczenie całego procesu składania wniosków emerytalnych. Wiele osób, zwłaszcza starszych, miało problem z załatwianiem formalności związanych z emeryturą. Często trzeba było czekać długie tygodnie, a nawet miesiące, aby otrzymać odpowiedź. ZUS wprowadza teraz zmiany, które mają na celu usprawnienie tego procesu, dzięki czemu seniorzy będą mogli szybciej i łatwiej uzyskać swoje świadczenia. A co ważniejsze, wszystko to będzie można załatwić online, co z pewnością ułatwi życie tym, którzy nie czują się pewnie w kontaktach z instytucjami. Następnie ZUS zapowiedział wprowadzenie zmian w sposobie wypłacania świadczeń. Emeryci będą mogli wybrać, czy chcą otrzymywać swoje świadczenie co miesiąc, czy raz na kwartał. Dla wielu osób może to być korzystna opcja, ponieważ pozwoli lepiej zarządzać budżetem domowym. Część seniorów może uznać, że częstsza wypłata będzie dla nich korzystniejsza, podczas gdy inni mogą woleć większą wypłatę raz na trzy miesiące. ZUS umożliwi każdemu wybór, co daje większą elastyczność w zarządzaniu własnymi finansami. Ostatnią, ale równie ważną zmianą jest zmiana w systemie emerytalnym dla osób, które osiągnęły wiek emerytalny, ale nadal pracują. Wiele osób obawiało się, że przejście na emeryturę może wiązać się z utratą dodatkowych dochodów z pracy. ZUS wprowadza teraz możliwość, by osoby, które kontynuują pracę po osiągnięciu wieku emerytalnego, mogły nadal otrzymywać pełne świadczenie emerytalne, a jednocześnie zarabiać na rynku pracy. Dzięki tym zmianom seniorzy, którzy nie chcą rezygnować z aktywności zawodowej, będą mogli cieszyć się stabilnością finansową. Wszystkie te zmiany mają na celu poprawienie sytuacji emerytów, a także zwiększenie ich komfortu życia. Zmiany te są również odpowiedzią na rosnące potrzeby społeczeństwa starzejącego się i większą liczbę osób, które przechodzą na emeryturę.
Dobrze, że ZUS wprowadza takie reformy, które pozwolą seniorom poczuć się pewniej i spokojniej o swoją przyszłość finansową. Ale pamiętajcie, te zmiany to dopiero początek. W nadchodzących latach możemy spodziewać się kolejnych działań ZUS, które będą miały na celu jeszcze lepsze dostosowanie systemu emerytalnego do potrzeb seniorów. Dlatego warto być na bieżąco z tymi informacjami, żeby nie przegapić żadnej istotnej zmiany. W tym momencie chciałbym Was zachęcić, byście nie zapomnieli subskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki temu będziecie otrzymywać wszystkie najnowsze informacje na temat zmian w systemie emerytalnym i innych ważnych kwestii, które mogą mieć wpływ na Wasze życie. Pamiętajcie, że śledzenie tych informacji może pomóc Wam lepiej przygotować się na zmiany i podjąć najlepsze decyzje finansowe. Nie możemy zapominać również o tak zwanych emeryturach solidarnościowych. Wiele osób, zwłaszcza tych, którzy nigdy nie pracowali na pełny etat, będzie mogło liczyć na wsparcie w postaci tych świadczeń. ZUS wprowadza zmiany w zasadach przyznawania takich emerytur, dzięki czemu osoby, które pracowały w różnych mniej formalnych formach zatrudnienia, także będą mogły liczyć na pomoc w postaci emerytury. Emerytura solidarnościowa ma na celu wspieranie osób, które mimo braku pełnych lat pracy, przyczyniły się do gospodarki i społeczeństwa w innych sposób, na przykład przez wychowywanie dzieci lub pracę w ramach różnych programów społecznych. To bardzo ważna zmiana, bo daje szansę na emeryturę również tym, którzy przez całe życie nie mieli stabilnego zatrudnienia, ale mimo to włożyli dużo pracy w rozwój kraju. Wszystkie te zmiany mają na celu stworzenie bardziej sprawiedliwego i elastycznego systemu emerytalnego. ZUS będzie teraz starał się lepiej dopasować świadczenia do indywidualnych potrzeb osób, które przez lata ciężko pracowały na swoją przyszłość. Zmiany te pokazują, że system emerytalny nie jest już sztywny, ale potrafi dostosować się do nowych realiów. To bardzo ważna wiadomość, zwłaszcza dla osób starszych, które przez lata musiały zmagać się z trudnościami związanymi z niskimi świadczeniami lub nierewypłatami. Jednak nie zapominajmy, że cały system opiera się na naszym zaangażowaniu i odpowiedzialności. To, jak dostosujemy się do tych zmian i jak zareagujemy na nowe przepisy, może mieć wpływ na naszą przyszłość. Dlatego warto regularnie śledzić, co się dzieje w kwestii ZUS i na bieżąco dostosowywać się do nowych regulacji. ZUS stara się ułatwić życie seniorom, ale również od nas zależy, jak będziemy korzystać z nowych przepisów. Z tego powodu bardzo ważne jest, abyście nie tylko oglądali moje wideo, ale także dzielili się tymi informacjami z innymi seniorami. Im więcej osób będzie świadomych tych zmian, tym łatwiej będzie przystosować się do nowego systemu. I pamiętajcie, że nie musicie robić tego sami. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, zawsze możecie skontaktować się z doradcą ZUS, który pomoże Wam zrozumieć, jak te zmiany wpłyną na Waszą sytuację.
Moim celem jest dostarczenie Wam jak najwięcej informacji, abyście czuli się pewniej i spokojniej w obliczu nadchodzących zmian. Mam nadzieję, że te informacje pomogły Wam lepiej zrozumieć, jakie zmiany czekają nas od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, zmiany te mają na celu poprawę jakości życia seniorów i wprowadzenie większej elastyczności w systemie emerytalnym. Dzięki tym zmianom każdy z nas będzie miał szansę na lepsze dostosowanie swoich świadczeń do realiów życia. Na koniec chciałbym ponownie przypomnieć, jak ważne jest, abyście subskrybowali mój kanał. Zawsze będę informował Was na bieżąco o wszelkich zmianach w systemie ZUS oraz innych sprawach, które mogą być istotne dla seniorów. Pamiętajcie, że wiedza to siła, a im więcej wiemy, tym lepsze decyzje możemy podejmować. Dziękuję za Waszą uwagę, życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym wideo.